Elo, grałem dzisiaj na najlepszym serwerze w Polsce, czyli Waves Roleplay, do którego link macie w opisie. Jeśli masz zamiar kiedykolwiek odpalić FiveM, to właśnie tam musisz zagrać. Musisz też pamiętać zostawić suba przed obejrzeniem tego filmu, a lajka po obejrzeniu tego filmu. Pewnie zapomnisz po obejrzeniu filmu, więc zostaw teraz lajka, kurwo. I sprawdzaj Gofrez Muzyka. Ech, jak ty wyglądasz?
Halo, Lia. Dobra, dobra. Jezu, ale pani wygląda.
Jak?
Miernie.
Co ty kurwo?
Jak dziwka.
Jebany szmat.
Bardzo miernie.
Aha.
Widziałaś się w lustrze, kochana?
Widziałam, widziałam. Widziałaś siebie w lustrze, kochana, jak ty kurwa wyglądasz?
No to kurwa chyba krzywo. No, widziałam. Tak, no ładnie wygląda.
Widzisz, jak ty kurwa wyglądasz, jebany idioto.
Nie, to... A jak ty wyglądasz, kurwa?
Nie, zaraz nie denerwuj mnie.
No to ty mnie nie denerwuj.
Proszę je kurwa wyprosić stąd, niech wypierdalają, bo mnie popierdoli.
Nie, nie.
Mają wypierdalać kurwa stąd.
Się wyproś, lampedziaro.
Dobra, spierdalajcie. Jebane kurwy szmaty. Ojej dziwko, chyba nie masz kurwa aut.
Szybciej wypierdalaj stąd. A to nie nasze auto.
To je kurwa biorę. I spierdalaj.
I spierdalaj, szmatko.
Idź się kurwo ubieraj tam dalej.
Dobra, dobra.
Przerosły mnie te kobiety, zwyzywały mnie. Liczyłem, że będą takimi cichymi kurwa myszkami, co się będą bały odezwać. Muszę kogoś rozjebać. Dziwka, jak jeździsz.
Zamknij pysk.
Szmat.
Czekaj, nie wiem,
Weź mi pomóż. O kurde, młotek ma skaza, ja się boję.
Ci palca w dupę.
Ej! Jebana szmat.
Dzieje? Ale co się dzieje? Co się dzieje?
Pytanie, czemu mnie zajebałeś?
Pierdalaj. Za kradzież motoru.
Jesteś aresztowany.
Jaki kradzież motoru? Trzeba było sobie go zamknąć, co ty odjebałeś?
Za kradzież motoru. Halo.
Cześć.
Co jest?
Co jest? Nie poznaję starych ziomów, dziwne twarze. Nie wychodziłem z pokoju i się odizolowałem. Miałem plan.
Co jest?
Różnie bywa.
Co kurwa dziadu jebany?
Mm.
Problemik jest, który trzeba rozwiązać? Bo mogę ci kurwa pomóc.
Przecież jestem neutralnym takim obywatelem. <laughs>
Co ty jesteś?
Neutralnym.
Neutralnym, ta?
Tak.
Frajer jesteś, czyli dajesz na siebie pluć, nie nakurwiasz się z chamami na osiedlu.
No, może jak ktoś jeszcze wejdzie, tak wiesz.
A to wtedy już nie ma kurwa zmiłuj i walisz na pizdę.
Wolę prędzej autem.
A wjeżdżasz w kurwę, rozjeżdżasz.
No, kiedyś tak się robiło na innej wyspie.
Krótko dziadu lecisz, krótko lecisz dziadu, yeah. Dziadu się nie pierdoli kurwa. Gracze Waves Roleplay są goaty. Ja spierdalaj kurwa dziadu. Green Gang, Green Gang.
Kurwa jebana. Kurwa nie ten serwer to Waves Roleplay. Znajdę go.
Co ty robisz?
Przyszedłem zabrać co moje, skurwysynie. Ciesz się, że nikogo nie zabiłem. Ale chcą love story, ale tylko jak masz sosu więcej.
No na komendzie wyszedłem.
Dobra, to cię wypuszczę, chodź.
No.
Mu się kurwa potrzebasz pod skazę.
O, jaka ty piękna!
No
O, jakie dwie laski zajebiste.
No hej,
Chciałbyś zrobić?
Nie ma laseczki.
To weź mnie to zrób.
Tutaj?
Nie.
No zrób ją, zrób moją koleżankę.
Nie, ryj mnie obrzydza.
No co ty powiedziałeś?
Ej, sorry, sorry.
Nie przejmuj się, jesteś piękna.
Dawaj, chodź tu, słodziaczku.
Uuu.
I 18+ na filmie o Gofreza, nie będzie Tak ma być.
Nie, Oni udawali, w sensie przytulali się. To chyba normalne. Tak? Halo kurwa, co jest? Ja tu mieszkam. No co wy kurwa robicie tutaj?
Chcemy cię zabrać.
Po chuj wam. Spierdalajcie kurwa, bo zaraz marabunta przyjedzie i was najebie, rozumiecie? Spierdalać kurwa z domu.
My się zatrudnić chcemy tylko do siebie.
Klucze zapomniałem. Bo był zakaz pedałów tu. Co tu robicie?
Ej!
Co ty mówisz, człowieku?
Człowieku, nawet nie wiedzą, kim jestem. Jestem kosmitą. O tak, streama mam, no no.
Zobacz sobie na takim fajnym aplikacji takiej bogowskiej.
Debilu. Witam koleżankę, co tu się dzieje?
Co to jest? Nie,
Bo nie wiedział. Czemu chłop w kapeluszu nie wygląda jak my, tylko jakim kędziurze lata pedalskim?
Czemu tu jest kurwa jakaś baba?
Myślałem, że to dżentelmeni, nie? Myślałem, że to kurwa dżentelmeni.
O, i nastał dzień.
Flashback. Flashback.
Kurwa.
Magicznie.
Bóg się zradował.
Ty.
Nowe jutro, co on musi mieć w głowie, że ma taki nick, kurwa? Ej, ty jesteś trochę jebnięty, czy kurwa normalny?
No co ci nie pasuje, kurwa, nie wiem, wypierdalaj stąd, nie wiem.
Tak myślałem, że nie wiesz. Do widzenia.
No dobra.
Co dobra?
Wypad, nie wiem. Atencji szukasz?
Nie wiesz? A czego nie wiesz?
No nie wiem, kurde, przychodzisz tu z dupy, co ci...
Czego nie <laughs> nie wiem.
Nie wiem, przeszkadzasz mi, pomóż tam.
Nie wiem. Ale nie wiesz, czy wiesz? Nie wiem. Powiedz jeszcze raz, nie wiem. Wypadł stąd, nie wiem.
Dobra, idź sobie nagrywaj content dalej, siema.
Nie wiem. <laughs> Ja pierdolę, ale mu przeszkodziłem, kurwa, napierdalanie młotkiem w auto, przepraszam. Dzwoni do mnie Bary, pyta, gdzie ty jesteś, nie wiem. Dzwoni do mnie Bary, pyta, gdzie ty jesteś, nie wiem. Dzwoni do mnie Maciek, pyta, gdzie ty jesteś, nie wiem. Patrz wokół, chyba sam przechodzę siebie.
Co kurwa?
Nie wiem.
Ej, stój, stój.
No.
Szybko zmieniasz skina.
Co?
A to ty, debilu, Jezu, weź! Oła. To chodź, no to chodź. Nie da się kopać, dobra, i tak cię Oła!
Hey, show me your hands, everybody. Hands, hands right now. Hands. $500. Wszyscy kurwy, $500. $500, bo was odjebie. $500.
A mogę 1000? Mogę 1000?
Tak, dawaj.
To chodź, to chodź. Albo dam ci 2000, bo jesteś fajny.
Dawaj.
Panie jaki.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Masz będziesz miał.
Daj.
Dobrze, masz szczęście.
Dziękuję. A ty kurwo dawaj kasę. Kasę dawaj.
Gdzie? A, pazurki ma.
Torba.
Ile?
141.
A Jezu, one dalej bez gustu, kurwa.
O, wypierdalaj, szmatu!
Zmieniłem powiedzieć, jak jestem ładniejszy.
Jesteś
Dopytał cię.
Ja
Weź, wywalaj śmieć.
Ty kurwy, ej, ej, ej. Wy jesteście kurwa zacwane, nie?
Weź wywalaj z tego sklepu, dobra? To jest nasz sklep.
Dobra, dobra, chilling, kurwa, chilling, chilling, bro, chilling, don't kill me.
Dobra,
Cipałę, kurwo.
Nawet nie masz fiuta, debilu, bo jesteś dziewczyną, kurwa.
O, myślisz?
Cipa słaba.
Kurwa przekonać?
Jak można mieć cipę?
No,
Jak ja bym miał cipę, bym się zajebał.
Cipą wielką jedną jebaną.
Nawet nie masz fiuta. Zostaw mnie, kurwa, jak nie masz fiuta. Szczurzyce jebane.